Cześć! Dzisiaj zrobimy sobie warzywne kotlety mielone. Do przepisu użyję 400 g mięsa mielonego z kurczaka, jednego jajka, 1/3 średniej wielkości cukinii i połowy marchewki. A i jeszcze troszeczkę dodam sobie około 2 łyżek mąki orkiszowej. Zapraszam Was do oglądania. Do miski dałam wszystkie wspomniane składniki. Dosypałam do tego pieprzu, soli i czosnku w proszku. I muszę to teraz wszystko zmieszać. Kiedy <clears throat> masa już będzie jednolita, formuję z niej kotlety. Warzywa możecie również zetrzeć na tarce. Dodałam je tutaj dlatego, że mięso z kurczaka jest samo w sobie chude, a mi zależało, żeby był tutaj element soczystości. Kotlety dałam na rozgrzaną patelnię. Smażę je na oliwie z oliwek i zaraz jeszcze dam przykrywkę, żeby warzywa nieco zmiękły. Będę je podawała z brązowym ryżem. Kotlety już sobie przewróciłam na drugą stronę. Możecie je potrzymać jeszcze dłużej, jak chcecie, żeby były bardziej podpieczone. I zostawiam pod przykrywką, żeby mięso nie było surowe. Możecie też je zrobić w piekarniku. Zobaczcie, jak prezentuje się efekt końcowy. Niezużytą marchewkę pokroiłam w słupki, dodałam do tego jeszcze rzodkiewki. Kotlety bez problemu się przewracały i mają zwartą konsystencję dzięki jajku oraz 2 łyżkom mąki orkiszowej. No i ryż brązowy. Jeżeli przepis Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. A jeżeli jesteście na diecie wege i trafiliście tu przypadkiem, to bardzo serdecznie Was zapraszam do zapoznania się z moimi innymi przepisami, gdyż mam już ich całkiem sporo. Tych wegańskich mam na myśli. Dziękuję za oglądanie i życzę smacznego.